Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym starym domu i zapraszam na dzisiejszy film o metamorfozie naszej sypialni na poddaszu. I ten film będzie również takim testem dla ostatnio bardzo mocno reklamującej się firmy sprzedażowej. Wydaje mi się, że jest to również producent tych mebli, które sprzedaje, nie jest to tylko platforma sprzedażowa. I powiem szczerze tak, obiecują wiele, a opinie w internecie są takie, wiecie, jak zawieje. Czasami dobre, czasami złe, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w naszym przypadku. Także zapraszam Was do oglądania. Główne dwa elementy, które nas będą interesowały, to łóżko, które robiliśmy z Norbertem sami. To znaczy rama to jest taka sosnowa, zwykła rama, do której przymocowaliśmy zrobione przez nas wezgłowie tapicerowane. Fajnie to wygląda, ale chciałabym coś innego. Powiem Wam jeszcze, co jest głównym problemem, że na nasze poddasze, jak się wchodzimy, o tu po schodach, to pierwsze co widzimy, to jest ta przestrzeń pod spodem. Widzicie? Tam już jakiś misiek leży. Strasznie mnie to irytuje, że jednak te łóżko jest na nóżkach. Wolałabym, żeby ono schodziło do samego dołu i nie byłoby problemów z zaginionymi, o tutaj nożyczki są, z zaginionymi zabawkami, butami, bo powiem szczerze, że nasza najmłodsza <laughs> córka to jest wieczny rozsiewacz wszystkiego, więc marzy mi się łóżko, które będzie zabudowane do samego dołu, będzie miało pojemnik na pościel, no i już wiecie, no będzie <laughs> oryginalnie wykonane, nie będzie po prostu takiej doróbki, którą my tutaj stworzyliśmy. W starym domu to nie przeszkadzało, bo usytuowanie łóżka było takie, że tych elementów, o widzicie tutaj, tego wezgłowia oryginalnego nie było widać, natomiast na dzień dzisiejszy to mnie strasznie irytuje, a jak już ogarnęliśmy się z wszystkimi innymi pracami, to spokojnie mogę sobie to łóżko wymienić. I tutaj pojawia się ta firma, która jest to dokładnie firma Beliani. Nie jest to promocja, nie współpracujemy, natomiast podoba mi się <laughs> łóżko, które jest w ich ofercie, ale słyszałam dużo negatywnych opinii na temat tej firmy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, a tutaj mamy stoliczek i powiem Wam już, o co chodzi, co jest nie tak z tym stoliczkiem. Jeżeli chodzi o stoliczek, to wiadomo, gusta są różne, nie wszyscy lubią takie meble jak my, czyli takie, wiecie, stare po prostu. Lubimy stare meble, pasują mega do tego domu i wydaje mi się, że tutaj nie ma co kombinować z nowoczesnymi formami. Oczywiście można coś czasem przełamać, ale te stoliczki są naprawdę, naprawdę fajne. Są odpowiednie wielkościowo, wysokościowo. Generalnie bardzo mi się podobają, ale są w kolorze, kolejnym kolorze drewna, który w żadnym elemencie na tym poddaszu nie występuje. Jest to taki, wiecie, kolor bardzo wpadający w takie czerwone podtony, natomiast całe poddasze jest tak, mamy belki, Pomalowany w kolorze palisandru. Mamy okna, które są w kolorze ciemnego orzecha włoskiego. Mamy również, o tutaj mamy starą szafę, która również jest w kolorze orzecha. Ono bardzo dobrze się komponuje tutaj z tymi belkami w palisandrze i to w ogóle nie przeszkadza, że to jest jakby inny kolor drewna. Oczywiście mamy też tą bazę dla całego domu, czyli dębowy, naturalny kolor w drzwiach czy w podłodze. I wystarczy <laughs> tych kolorów różnych, więc te stoliczki tutaj no nie pasują, więc plan jest taki, że jak Norberta nie mam, bo obecnie jestem słomianą wdową, bo Norbert pojechał na tydzień do swojej mamy, żeby jej trochę pomóc tam w takich sprawach remontowych, to trochę zrobię coś sama. Mam zamiar przemalować te stoliczki, wylakierować je ładnie. Jeszcze nie wiem, bo pomysł jest taki, że zastanawiam się, czy... Znaczy tak, chciałabym generalnie zrobić je czarno-drewniane, ale teraz mam troszeczkę zagwozdkę, który element będzie w jakim kolorze, więc to jeszcze pokombinujemy. Natomiast no wiadomo, może zeszlifuję, pomaluję, będzie fajnie. No i zamówię te łóżko. Z tym łóżkiem może być różnie. Już dawno bym je zamówiła, bo sobie odłożyłam pieniążki na ten cel. I no już dawno zamierzałam kupić coś. Ono nie będzie stylistycznie się różniło od tego praktycznie. No też będzie tapicerowane, też będzie pikowane w takim właśnie stylu trochę glamour, trochę klasycznym. No ale te opinie w internecie bardzo mnie niepokoją, bo o ile sama firma obiecuje, że w ciągu 4 dni roboczych ten produkt do nas dotrze, to już opinie w internecie bywają różnie. Powiedziałabym tak, na dwoje babka wróżyła. A ja wiecie, no zazwyczaj staram się być rozsądna i jeżeli opinie są słabe, to nie ryzykuję. Ale wydaje mi się, że to jest tak duża sieciówka, że nawet warto byłoby sprawdzić, skoro już tak znalazłam tam łóżko, które mi się mega podoba, że warto sprawdzić i też dać Wam znać, czy to warto, czy nie warto, jaka jest jakość tego produktu. To łóżko, które zaraz Wam pokażę, ono obecnie jest za 1900 zł. Biorąc pod uwagę ceny takich łóżek w innych sklepach, jest to bardzo atrakcyjna cena. No wiadomo, to nie są małe pieniądze, no ale w porównaniu do innych podobnych łóżek to jest naprawdę dobra cena, więc no wiecie jak jest, no jak coś jest tanie, no to może być różnie, ale no raz się żyje, zobaczymy. Okej, koniec gadania, zacznijmy może od stoliczków, a potem będziemy zamawiać.
Szybka prośba, kliknijcie teraz łapkę w górę, bo ostatnio wpadliśmy w odmęty YouTube'a i próbujemy się stamtąd wygrzebać. Okej, porozmawiajmy o stoliczkach. Więc jak widzicie, kolorystycznie nijak się to ma ani do palisandra, ani do orzecha włoskiego. Generalnie bardzo wpada nam to w pomarańcz wszystko. Więc pomysł mój jest... Wcześniej tak, myślałam o tym, żeby tutaj te nóżki pomalować na czarno, a tutaj tą górę zrobić drewnianą, ale skoro chcę całość przyciemnić, to ciemne nóżki i ciemna góra, znaczy one miały być całe czarne, żeby nie było w strukturze drewna, natomiast górę miałam tylko lakierobejcą potraktować, no ale to ciemne z ciemnym, no mogłoby wyglądać fajnie, ale nie wiem, czy to nie byłaby za mała różnica między tymi kolorami, a poza tym jak ona stoi tutaj na tej czarnej, zaraz pokażę. Jak on tutaj stoi, jejku, nie umiem złapać ostrości, jak ten stoliczek stoi nam na tej czarnej ścianie, to tu mamy tą listwę przypodłogową drewnianą i tu chyba lepiej byłoby, żeby ta skrzynia od tej szafki była w kolorze ciemnym do ściany, a nóżki w jasnym, ale nie wiem, czy jestem w stanie taki stary mebel wyszlifować aż do takiego momentu, że będzie w kolorze naturalnego drewna. No i widzicie, no i to tak to jest. Myślę, że chyba nie ma co kombinować. Wezmę, wyszlifuję go całego i przyciemnię na początek całą tą górę i wtedy zastanowię się, czy te nóżki zrobić też lakierobejcą, czy w taką, wiecie, całkowicie kryjącą farbę czarną tutaj zastosować. No nie wiem, nie jestem przekonana, zobaczymy. Myślę, że to <laughs> wyjdzie w praniu. No bo wiecie, można sobie coś zaplanować, ale to trzeba jeszcze wykonać. A to bywa już różnie.
Cześć wszystkim, taka informacja na gorąco. Właśnie przyszło nasze łóżko i powiem Wam, że przyszło w terminie, bo w ogłoszeniu było napisane, że 16 i rzeczywiście dzisiaj jest 16, godzina, zaraz wam powiem, która, no 12 prawie i łóżko jest na miejscu. Tu z panem rozpakowywaliśmy tą jedną paczkę, bo od pasa trochę się wgniotła i sprawdzaliśmy, czy wszystko jest ok. Tu akurat było pudełko ze śrubkami, więc wszystko jest w idealnym stanie. Teraz to trzeba <laughs> będzie jakoś wnieść do góry. Najgorzej to będzie z tym. Nie wiem, <laughs> powiem wam, że nie wiem, jak my to z Norbertem wniesiemy, bo jest olbrzymie, bo to wezgłowie ma 1,40 m, bodajże 2 wysokości. No super piękne, tylko wiecie, u nas jest strasznie wąsko. Nie wiem, jak to zrobimy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie przez okno tego wciągać. Norbert nie będzie zadowolony. Ja tego nie przemyślałam do końca. Na razie nasze łóżko wygląda tak. Po złożeniu powiem Wam, jaka jest jakość wykonania, czy to dobrze wygląda, czy łatwo jest to poskładać, czy te elementy są pasowne, ale to dopiero jak uporamy się z wniesieniem do góry. Dobra, ja zacznę może od tych małych elementów, bo to mogę zrobić sama. No i mamy tak zwaną dupę, bo nie chce nam to przejść przez klatkę schodową, jak pamiętacie. Albo i nie, to tu jest bardzo, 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 bardzo wąsko. Mamy teoretycznie odpinany ten kawałek barierki, żeby ewentualnie można było coś wnieść, natomiast na poddasze jest jeszcze gorzej, więc nie ma to sensu. Więc to oto wezgłowie, które jest sporych rozmiarów, będziemy wciągać przez okno, a dokładnie tutaj będę stała ja, <laughs> a tam u góry w naszej sypialni będzie stał Norbert i będziemy wciągać to wezgłowie. Trzymajcie kciuki, żeby nie spadło, żeby to się udało. Norbert nie jest zadowolony, ale bardzo na mnie nie krzyczy. Po prostu, no, nie przemyślałam <laughs> tego do końca, że tam rzeczywiście nie mamy tyle miejsca i że to może być problem. I bardzo dobrze nie wzięłam łóżka 1,80 m, bo wtedy to wezgłowie miałoby 2 metry, zaraz, 2 metry 10, z tego co pamiętam. Albo 2 metry, albo nie, 2 metry. Nie, 2,10. 2,10 na 1,42 m czy 45, więc w ogóle już byłoby wesoło. Życie.
Ok, zaczynamy od przeczytania instrukcji obsługi. Nie pomijam tej części zabawy, a ci, którzy nie czytają, to muszą składać i rozkładać wszystko 5 razy, także polecam serdecznie.
Ok, teraz takie szybkie podsumowanie. Jeżeli chodzi o całą metamorfozę, no to wiecie, to było tylko zamówienie łóżka i wymiana czy pomalowanie naszych drewnianych stolików. Jestem zadowolona. Trochę było pracy rzeczywiście przy tych stolikach, bo wymyślałam sobie tak ciemny kolor, że tych warstw było sporo, a trzeba było czekać między warstwami, żeby to miało ręce i nogi, więc trochę mi to zajęło, ale stoliczki są gotowe, jestem z nich zadowolona. Ograniczyliśmy tą paletę kolorów drewnianych na naszym poddaszu, więc wydaje mi się, że to jest bardziej spójne. Natomiast to, co Was chyba bardziej interesuje, czyli moja ocena odnośnie firmy Beliani, to łóżko jest, rzeczywiście wyrobili się z czasem, to znaczy rzeczywiście tak jak na samym początku obiecali, 16 łóżko było, jest już złożone. Jeżeli chodzi o proces składania i w ogóle jak łóżko wygląda, to zaraz Wam Norbert tutaj coś więcej powie. Natomiast jeżeli chodzi o sam proces zamawiania i oczekiwania na łóżko, no to tu jest tak powiedzmy trochę bardziej czego można się czepiać, bo nie do końca jest to wszystko czytelne. To znaczy jest, jeżeli zarejestrujecie się i obserwujecie, co się dzieje z waszym zamówieniem, są takie trzy kropki. Przyjęte zamówienie, potem jest opłacone, a potem jest wysłane. Absolutnie jakby nie było to sprzężone z tym, co się dzieje w ogóle z zamówieniem, bo jak zeskrolowałam to niżej, to wszystko już było napisane, że 10 zamówiłam, 12 zostało spakowane i 12 zostało wysłane. Natomiast ostatnia kropka, którą wiecie, pierwsze co patrzycie na to, co się dzieje z zamówieniem, to są te trzy kropki, to do dnia dzisiejszego, chociaż łóżko jest złożone, śpimy w nim, to ta trzecia kropka wciąż jest nieuzupełniona, czyli że zostało zamówienie wysłane. Więc jeżeli chodzi o ten interfejs, jest taki trochę mylący i trzeba bardziej wczytywać się w to, co wam wysyłają. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, ja nie mam co się czepiać, ale ważna informacja jest taka, że ja zamawiałam łóżko, które było na stanie magazynowym, nie trzeba było czekać, bo z tego co czytałam, różnie bywa z tymi zamówieniami. Jeżeli chodzi o mnie, ja jestem zadowolona. Pewnie coś jeszcze kiedyś zamówię, jak będę miała taką potrzebę. A czy będę miała? Pewnie się znajdzie coś, co bym chciała wymienić. Okej, ale teraz od strony technicznej zapraszam na rozmowę z Norbertem.
Okej, Basia chciała, żebym powiedział parę słów na temat montażu i na temat tego, co myślę o trwałości tego łóżka, więc tak, montaż dość prosty, w zasadzie nie odbiega od montażu wszystkich mebli z Ikei. Śrubki tam praktycznie się zgadzały, chyba dwie były zamienione, ale poza tym to wszystko ok. Instrukcja też w miarę prosta, no ale łóżko jest ogólnie prostą sprawą. Z takich ważnych rzeczy, które Basia jeszcze miała wspomnieć i zapomniała. Nie było na stronie Beliani tego, co jest w zasadzie chyba obowiązkowe teraz w polskich przepisach prawa, czyli jeśli jest promocja, to powinna być informacja, jaka jest cena sprzed 30 dni. Nie było tego. To jest dziwne. Natomiast jeśli chodzi o sam montaż i trwałość, zszokowało mnie to, że łóżko było strasznie lekkie, co jest plusem i minusem. Jak wciągaliśmy to tutaj ten tył łóżka Wezgłowie. Jak ściągaliśmy to powiedzmy przez okno, to szokujące było to, że to naprawdę było lekkie. Więc ja to się śmiałem, że to gdzieś tam w Chinach ze styropianu albo z jakiegoś papieru skleili. No było to jednocześnie plusem i minusem, bo łatwo wnieść, łatwo zamontować, nie trzeba się nadźwigać. No ale jeśli chodzi o trwałość, no to można mieć pewne obawy, choć powiem Wam, że dość dobrze to wszystko było pomyślane. Nawet jeśli elementy ramy były niezbyt mocne, to wchodziły takie metalowe kątowniki, które to solidnie wzmacniały i teraz już po kilku dniach widać, że nic tu nie skrzypi, nic tu nie piszczy, wszystko dość dobrze działa, więc mimo że pierwsze wrażenie jest takie, że to jest to wszystko dość delikatne, jak na razie sprawdza się dość dobrze. Rama sama łóżka jest metalowa i powiem tak, konstrukcja jest w miarę dobra. Dość dobrze to wszystko spasowane. Montaż w zasadzie nie powinien nastręczyć nikomu, kto ma jakiekolwiek doświadczenie z montażem jakichkolwiek mebli z Ikei, nie powinien nastręczyć żadnych problemów, także wydaje mi się, że jest ok. Ogólnie wizualnie według mnie podobne mieliśmy, ale strasznie właśnie zależało, więc wymieniła. Natomiast jeśli chodzi o nasze stoliki, to trochę już dostawałem szału, bo jakieś 2 tygodnie temu Basia je zabrała i spakowała mnie do takiego pudełka i już się śmiałem, że chce się mnie pozbyć, bo tutaj wszystkie rzeczy z mojego stolika nocnego były przez 2 tygodnie w pudełku, no ale już dobra, odzyskaliśmy, są na miejscu, więc wydaje mi się, że okej. A samo łóżko no w porządku. Z takich bardziej technicznych rzeczy, które są tutaj w tym łóżku, to są te gazowe siłowniki. Jest to wygodna sprawa, bo można sobie stamtąd łóżko podnieść do góry, schować pościele do środka. No wiadomo, że z tymi pościelami nigdy nie ma na tyle miejsca, więc jest to jakiś tam plus. Jeśli chodzi tutaj o to tapicerowanie z tyłu, też jest to całkiem fajnie zrobione. Ten element, ten bok jest dokładany oddzielnie i też jest to całkiem prosto zrobione, bo ten tył, który jest stamtąd, odchyla się do tyłu, skręca się to na 3 śrubach. Samo to tapicerowanie jakościowo wygląda dosyć fajnie. Wiadomo, teraz jest moda na te wszelkiego rodzaju Chesterfieldy, więc wygląda to fajnie. No chyba najważniejsze, że Basi się podoba, także <laughs> na dzisiaj to chyba wszystko. Jeśli chodzi o moje zdanie, to ja tu nie mam już nic więcej do powiedzenia. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, bo ostatnio nam strasznie padły zasięgi i tak już trochę się załamujemy, czy to <laughs> nagrywanie ma dalej sens, więc dajcie łapkę w górę, żeby ten film gdzieś się wypromował, bo ostatnio mamy strasznie słabo pod tym względem, więc dziękujemy i do zobaczenia. Cześć!